Zobaczcie, a ja się znowu dla Was poświęcam. Właśnie składam w takim trudnym, tymczasowym biurze odcinek z mojej podróży ze skuterem, który przed Wami, ale słowem wyjaśnienia chciałbym Wam tylko powiedzieć, że ten odcinek będzie podzielony na co najmniej dwie albo może nawet trzy części, bo okazało się, że nagrałem bardzo dużo materiałów, w tym tak jakby z perspektywy pierwszej osoby. Niestety są to filmy w pionie, być może je wykadruję, ale zobaczymy, może jakoś to połączę, bo naprawdę ta podróż była super, więc no może nie dla każdego będzie to taka treść, żeby oglądać to w całości, ale po prostu to wszystko pięknie wygląda z perspektywy pierwszej osoby, zwłaszcza że dużo czasami tam mówię i nie było w ogóle żadnego problemu, żeby usłyszeć to. Wiatr nie przeszkadzał, tylko ciągle słychać dźwięk skutera. Więc myślę, że Wam się spodoba. Dzisiaj jest 31 maja, właśnie go składam, więc na początku czerwca, czyli teraz, kiedy to oglądacie, już możecie te przygody obejrzeć. A ja tylko chciałem powiedzieć, że strasznie dużo tutaj śpiewam, bo kiedy śpiewam, to znaczy, że czuję się dobrze i naprawdę współczuję tym wszystkim ludziom. Także zapraszam do oglądania. Dobar dan. Naprawdę mam nadzieję, że będzie dobar, ponieważ to jest ten dzień, kiedy wybieram się na skuter. Właśnie zmierzam do wypożyczalni. Na szczęście jest bardzo blisko mojej miejscówki, dosłownie, nie wiem, 200-300 metrów. Wiem, że się uśmiecham i wyglądam bardzo pogodnie, jak zawsze, ale <laughs> jestem trochę przerażony. Za chwilę pokażę Wam mój skuter, którym wybiorę się w górę na Sveti Jure. O, teraz słabo widać, ale gdzieś, o, tam. Więc do zobaczenia. A będąc dokładnym, wybieram się mniej więcej tam. O, możliwe, że jestem idiotą. <laughs> Odważnym idiotą. Otrzymałem znak od niebios, żeby tego nie robić. Wypożyczalnia była zamknięta, więc właśnie zmierzam do kolejnej. Ui, ui, tak, też, cześć, witam. Wszyscy mnie już tu znają, wszyscy na mnie trąbią. Może dlatego, że jestem trąba. To nie było śmieszne, nie śmiejcie się, wiem, że tego nie robicie. Jednak chyba się uda, więc któraś z tych maszyn będzie za chwilę moja. Wyglądam na przystojniaka. To jest moja fura. Przejechałem się już chwilę. Jest to trochę przerażające doznanie tutaj na południu, ale ciśniemy na Sveti Jure. Gdzieś tam. Wish me luck. Mam złe wieści i są to głównie złe wieści dla mnie, bo jestem w trasie Na Biokovo, na Sveti Jure, to jest moja maszyna, już ją widzieliście, ale niestety droga jest zamknięta z powodu remontu. Remont skończy się z końcem maja, teoretycznie będę tu jeszcze, ale no drugi raz tutaj nie przyjadę skuterem, bo to bez sensu. Mogłem podjechać tylko 8 km. Czuć kuniem. Tu są dzikie konie jakby coś. Ale wiecie co, i tak było warto, zwłaszcza że nie musiałem płacić za wejście, więc teraz możecie zobaczyć kilka widoczków stąd. A jeżeli chodzi o skuter, to muszę przyznać, że spisuje się. To tylko 50, ale naprawdę daje radę, więc spokojnie na Sveti Jure, jakbyście się zastanawiali, pewnie bez problemu można wjechać. Koszt za 24 godziny wypożyczenia skutera to 300 kun, więc oczywiście plus paliwo, które wyjeździcie. Więc zapraszam na kilka widoczków. Powiedzieć, że widok jest spektakularny, to jak nic nie powiedzieć. Jakby coś, to wjeżdżałem stamtąd, spod góry, do której być może zawitamy, skoro będziemy mieli więcej czasu ze względu na zamkniętą drogę. Nie no, jest pięknie. No i są i koniki. Pokazałbym wam coś, ale trochę się dygam, ponieważ jeden stoi tyłem do mnie, a jak być może niektórzy z was wiedzą, do konia się od tyłu nie podchodzi. Zgadnijcie dlaczego. Dobrze wiecie dlaczego, ale wiecie co? Ja znam tego konika. Pamiętam go, nie bój się. No, one są generalnie przyzwyczajone do ludzi. Często są dokarmiane, bo tutaj jest też restauracja obok. Akurat tego nie widać. No, a tak czy siak, fajnie jest tutaj dzisiaj, bo praktycznie nikogo nie ma, oprócz jakiejś zorganizowanej grupy. No spójrzcie tylko. Jest absolutnie czaderskie miejsce. No więc wsiadam na mojego muraka. Wsiadam na swojego rumaka i dzięki temu, że droga jest zamknięta, będę miał trochę więcej czasu, żeby objechać naprawdę bardzo dużo wybrzeża i być może pokazać wam bardzo dużo miejscowości, więc to jest super. Mam jeszcze taki dodatkowy problem. Tak mi się podoba jazda tym skuterem, że chyba zrobię prawko B, jak wrócę do Polski. O ile wrócę do Polski. <laughs> Ale kurczę, no fajnie się tu jeździ. Jest trochę stresu, ale jakbyście chcieli wjeżdżać skuterem właśnie na Sveti Jure, ogólnie na Biokovo, to radzę podejść do tego z szacunkiem. Nawet jeżeli macie doświadczenie w prowadzeniu jednośladu, to naprawdę uważajcie na tej drodze.
Nie szalejcie, bo tu jest naprawdę mnóstwo, ale to mnóstwo miejsc i okazji, żeby się <laughs> zabić. Także ostrożnie. Jadę dalej. Dobra, wybaczcie, że znowu zrąsi, ale nie chce mi się wyjmować gimbala na taką krótką chwilę. Więc znajdujemy się w Podgorze. Jakby ktoś pytał, jakie są moje wrażenia, pewnie się zastanawiacie po jeździe skuterem. No, powiem, że na początku było grubo. Było grubo. Byłem trochę zestresowany, zwłaszcza zanim poznałem maszynę, zanim jeszcze dobrze sobie tam kask dopasowałem. Ale potem jak już zacząłem jechać, no co prawda w Podgorze się zgubiłem, bo w Podgorze właśnie wjeżdżałem na Sveti Jure. Znaczy próbowałem wjeżdżać na Sveti Jure, bo jak już wiecie, nie udało się. Ale jak już złapałem ten luz, to jeździ się naprawdę genialnie. Maszynka wyciąga 70 na godzinę mniej więcej, z górki to już bez problemu, a pod górkę też sobie radzi całkiem nieźle. A jeżeli chodzi o sam wjazd właśnie w kierunku Biokovo, no to cóż, czy jeżdżenie po górskich serpentynach z prędkością 50-60 km na godzinę było mądre? Z pewnością nie. Czy było zajebiste? Jeszcze jak. Czy było nieodpowiedzialne? Również było. Ale powtórzyłbym to. Więc myślę, że zjadę za chwilę z powrotem na dół, żeby pokazać wam nieco Podgory. Do zobaczenia. A teraz... Ej, ty, spadaj! Gościu! Gościu. Teraz prawdopodobnie niespodzianka. Być może uda się mi jednak trochę nagrać trasy ze skutera, ponieważ mam taki pomysł i chyba nawet się uda. Zaraz zobaczymy. No, ale ty gościu, odleć sobie stąd, co? Sorry, że pionowo, no ale inaczej nie dam rady zmieścić tego do kieszeni, więc... Ale przynajmniej z tego, z szerokiego kąta, więc też spoko. Dobra, jadymy. Woo! Jestem wolny! Zwłaszcza na tym małym gównie! Nie no, żartuję! Jest całkiem szybki, zwłaszcza z takiej górki. Nie wiem, czy mnie słychać, ale jeśli tak, to tym bardziej zajebiście! Woo! Nie szarżuj, Jerzy, nie szarżuj! Zęby jeszcze ci się przydadzą. Nie tylko podczas tej podróży, wow, ale ogólnie w życiu!
Pamiętajcie, doceniajcie swoje zęby i chodźcie do dentysty. Pilnujcie tego i nie jeździcie tak jak ja tutaj. Za bardzo południowy klimat mi już się wkręcił. Oj tak, zdecydowanie. Jako kierowca samochodu, jako pieszy, a teraz jeszcze jako kierowca tego małego gówna, w sensie skutera. Dobra. O, pokażę wam trochę miasteczka w sumie. Ciekawe, jak z tej perspektywy wygląda. Pewnie zajebiście, aż wam zazdroszczę, że to oglądacie. <laughs> Ale ja mam to z perspektywy pierwszej osoby. Być może niepotrzebnie piłuję mordę i teraz zastanawiają się, jedzie jakiś koleś na skuterze i gada sam do siebie. <laughs> To <laughs> jestem ja w pigułce, naprawdę. No, stop, stop, panie. Dobra, idziemy dalej. <laughs> Ale jest zajebiście. No jak na razie to najlepszy fragment podróży to właśnie ten. Woo! Nie patrzcie na licznik! I jesteśmy już nad morzem. Muszę znaleźć miejsce, gdzie mogę zaparkować. Welcome to Podgora! O kurde. Dobra, zmieścimy się. O to chodzi. Pomyślałem, że zrobię drugie wideo w pionie, tak jak teraz przed chwilą pływałem, bo woda jest dzisiaj naprawdę cudowna, jak zupa. Pomyślałem sobie, że to jest właśnie taki moment, żeby przy okazji wam powiedzieć, żebyście też nie słyszeli cały czas tego pierdzenia, tego gówna skuterowego, <laughs> bo może być to irytujące. Dzisiaj tak się składa, jest bodajże 2 czerwca i jest to mój ostatni dzień w Makarskiej. Jutro zmieniam miejscówkę, jak już pewnie wiecie, wybieram się na miesiąc do Splitu i powiem wam szczerze, że przeżycie tych prawie 5 tygodni tutaj w Makarskiej okazało się naprawdę genialnym doznaniem. Będę tęsknił za tym miejscem, pomimo tego, że już zrobiło się naprawdę tłoczno, więc widać, że ten sezon ruszył z kopyta i to wraz z 1 czerwca, zwłaszcza jeżeli chodzi, nie wiem, o restaurację, o miejsca, o atrakcje. Makarska okazała się dla mnie niesamowita pod każdym względem. Tak jak cała ta podróż okazała się niesamowita, tak Makarska i ludzie, których spotkałem na swojej drodze, naprawdę wyjątkowi i niesamowici ludzie i było ich tak dużo, wszyscy okazali się wspaniali i piękni. Ten pobyt tutaj uświadomił mi bardzo wiele rzeczy, więc jeżeli będziecie mieli kiedykolwiek taką okazję, żebyście mogli się wybrać gdzieś w takie miejsce na dłużej, do miejsca, które lubicie, które kochacie i możecie to połączyć właśnie na przykład, nie wiem, z pracą albo z pracą i wakacjami, tak? Tak jak ja właśnie to zrobiłem, to zdecydowanie powinniście to zrobić. Mi jest łatwo o tym mówić, bo Spotkały mnie tu piękne i niespodziewane rzeczy. Otworzyły mi się oczy na wiele spraw, ale już pomijając to, cóż, mogę powiedzieć, że jestem szczęśliwy w momencie, w którym jestem teraz w życiu. I powiem szczerze, że tak dużo planów, które miałem, zostały niezrealizowane. Przez po prostu naprawdę dużo powodów, ale przynajmniej odpocząłem bardziej. Skupiłem się na rzeczach, które chyba były ważniejsze, więc myślałem, że będzie tutaj, nie wiem, mnóstwo, mnóstwo takich aktywacji, <laughs> że tak to ujmę po prostu i atrakcji, chociaż i tak odwiedziłem wiele miejsc, więc przed wami ogólnie, bo teraz, kiedy mówię, że to jest początek czerwca, to jeszcze cofniemy się w czasie w następnych odcinkach po prostu, bo mam jeszcze wam do pokazania też znowu trochę Makarskiej, przecież będą kolejne odcinki ze skutera, gdzie odwiedzałem różne miejscowości i to są naprawdę fajne materiały, także zapraszam. Oczywiście subskrybujcie kanał, żebyście nie przegapili żadnego nowego filmu. Zapraszam i dziękuję za wszystkie subskrypcje do tej pory. Bardzo mnie to cieszy, także dziękuję wszystkim. Cieszę się, że wam po prostu się podoba i jesteście tutaj ze mną i mogę się tym wszystkim z wami podzielić. Więc przed nami jeszcze odcinek z Baška Voda, odcinek ze skuterem, odcinek z wyjazdu w góry. Uwierzcie mi, że przed nami <laughs> naprawdę jeszcze dużo materiałów, zwłaszcza że pewnie będzie sporo też materiałów ze Splitu, skoro spędzę tam jeden miesiąc co najmniej. Ten wyjazd okazał się ogólnie bardzo dla mnie ważny i najbardziej niespodziewane rzeczy, o których nawet nie myślałem, spotkały mnie tutaj i po prostu się nimi bardzo cieszę. Więc możecie cieszyć się ze mną, jeśli chcecie, i cieszcie się z małych rzeczy i korzystajcie z życia, bo macie tylko jedno. Więc miłego oglądania mojego skutera. <laughs> Ciao. Witajcie w kolejnym odcinku Gadającej Głowy z samochodu. Znaczy dla was to jest oczywiście ten sam odcinek, bo dalej obserwujecie tutaj po lewej stronie pewnie moje zmagania ze skuterem, ale dla mnie to jest już kolejny dzień, czyli wczoraj z plaży rozmawiałem, opowiadałem o was, <laughs> opowiadałem wam, przepraszam, jestem trochę podekscytowany tą jazdą. Opowiadałem wam właśnie o tym, że już się żegnam z Makarską, także zdążyłem się z miastem pożegnać, było naprawdę wspaniale, czułem się jak u siebie, w ogóle bardzo polecam miejsce, w którym się zatrzymałem, tak tutaj zostawię informację. Apartament był wspaniały, cudowny, po prostu miał wszystko. No ale teraz właśnie jestem w drodze do Splitu. Jadę oczywiście jadrańską magistralą, moją piękną, ulubioną drogą tutaj. Jest absolutnie cudowna. Myślę, że jak będę wracał do Polski, to znowu zdecyduję się na pojechanie wzdłuż wybrzeża, tak żeby po prostu lepiej je zapamiętać, tak symbolicznie. A potem A potem zobaczymy. A potem zobaczymy, co będzie. Na razie koncentruję się na tym, że jadę do Splitu i dla mnie to jest jak jakiś taki nowy rozdział w życiu. Kompletnie niespodziewany, ale życie jest niespodziewane i potrafi sprawić naprawdę dużo niespodzianek. Kurczę, będzie mi brakować tej drogi. No naprawdę uwielbiam, uwielbiam tą trasę i o ile normalnie mam tak, że kiedy jeżdżę na takiej trasie samochodem, to często chcę tak przycisnąć, żeby się pobawić na zakrętach, żeby tak było fajnie, a tutaj teraz no po prostu sunę się te 50 na godzinę maksymalnie, jest wspaniale, to jest tak piękne doświadczenie, także polecam <laughs> ten styl życia po prostu. Polecam bardzo ten styl życia. No, jest naprawdę fajnie. Jest naprawdę fajnie. No i Mazda MX-5 pojechała, no kurde, kupię sobie kiedyś to auto. Nie wiem po co, ale kupię. No nie, Galant, spokojnie, spokojnie, nie pozbywam się ciebie. Jesteś dzielnym chłopcem. Jesteś tak kurde dzielnym chłopakiem, że No, dobra, wracam do jechania, a nie gadania, bo muszę pośpiewać, bo dzisiaj drę strasznie mordę w samochodzie, ciągle śpiewam, a to jest dobry znak. To znaczy, że wszystko jest ok. I tego wam życzę. Do zobaczenia.